Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest godzina siódma trzydzieści około, tak? Zaraz sprawdzimy. siódma trzydzieści sześć. Ja teraz zaczynam przygotowywać śniadanie, ponieważ Karim jeszcze śpi. Później muszę zacząć pracować. No i ogólnie będę spędzał z nim cały dzisiejszy dzień podczas mojej pracy. Już mieliście okazję takiego vloga kiedyś zobaczyć. Teraz będzie następny, który chciałem tutaj nagrać. Przyniosłem sobie laptopa, który tutaj jest w kuchni. Widać go tam gdzieś? Pewnie widać. I zacznę sobie już trochę pracować wcześniej, zanim jeszcze Karim się obudzi. No i taki jest plan. Zobaczycie, jak będzie wyglądał w ogóle nasz dzień. Serdecznie Was zapraszamy. Śniadanie już przygotowałem. Pokażę Wam, co tutaj mamy dobrego, bo będziemy jedli sobie trochę jajecznica, pomidor, ogórek i tu są takie krakersy zamiast chleba, bo nie jemy chleba, z taką sałatką z humusem i z tą, z, nie z soczewicą, tylko tym chickpea, jak to się nazywa? No, tu Wam napiszę, bo nie mogę sobie przypomnieć. Nieważne, i ten i. Ja sobie teraz zjem, zaczekam, aż Karim po prostu wstanie. Wcześniej zacznę sobie też pracę, żeby trochę się odrobić, żeby mieć później więcej czasu dla niego. Mam tutaj oczywiście kawusię, którą sobie będę popijał z mlekiem migdałowym. No i co? I czekam, aż mój mały piszk się obudzi. Także ten. Przypominam o możliwości postawienia nam kawy. Zawsze udostępniam Q R kod tutaj na ekranie i link pod filmem dla tych, którzy chcą. Nie ma musu. Tu mam przygotowane śniadanie dla Karima. Jest godzina ósma dziesięć. Ja sobie tutaj będę popijał moją kawunię i będę pracował. Zaczynam wcześniej, tak jak mówię, ponieważ chcę się trochę odrobić, zanim Karim wstanie. I co? I żebym miał później możliwość więcej go tam doglądania, spędzania też z nim jakoś czasu. Także taki jest na razie plan. Ja sobie tutaj pracuję i Karimek do mnie przyszedł. Wstał dziewiąta dwadzieścia pięć, jak późno, ale zdążyłem za to dużo pracy <laughs> zrobić. Masz mikrofon, bo chciałeś, proszę. Jest godzina ósma dziesięć, ja sobie tutaj będę popijał moją kawunię i będę pracował. Zaczynam wcześniej, tak jak mówię, ponieważ chcę się trochę odrobić, zanim Karim wstanie. I co? I żebym miał później możliwość więcej go tam doglądania, spędzania też z nim jakoś czasu. Także taki jest na razie plan. No chodź tutaj, Karimku, chodź. Trzeba odsłonić, bo jest dzień, to jest po pierwsze. Otworzymy okna, żeby trochę się tu przewietrzyło. Zaścielimy łóżko. A ty już na hulajnodze? Już na hulajnodze? Od rana i hulajnoga, tak? Co?
Nie mamy kasku, bo żeśmy nie dobrali żadnego, nie pasował na ciebie. Karim to by się bawił. Cały czas tutaj już żeśmy przyścielili łóżko.
Nie ma czasu,
Karim się pyta, kto dzwoni. Nikt nie dzwoni. Kto miał dzwonić? Tam ktoś trąbił na ulicy. Samochód, ale nikt nie dzwonił, wiesz?
Trąbi samochód.
Zobacz, Karim, będziemy myli zęby. Pasta gotowa. Pokaż tutaj ząbki. A? A, otwórz buzię. A. Dobrze. Chodź, tu wodę zgasimy, żeby nie marnować wody. Dzieci na pustyni nie mają wody. <laughs> My będziemy lać tak, no to tak zęby. A? Tak, tak. No, myjemy, myjemy. Proszę, masz na rękę trochę dam ci, jak zawsze tradycji, żeby się stało. No, tutaj dajemy, tak? <laughs> Karim używa. Chce naśladować tatę. Dobrze, Karim ubrany. I tata też jest już ubrany. Proszę bardzo, Karim, siadaj jak w restauracji. Jemy śniadanie teraz, tak? Chodź, będziemy jedli śniadanie? <laughs> Ale siadaj. O tak, dobrze. Już ci tutaj podaję. Proszę, śniadanie dla małego piszka i zaczynamy jeść. Smacznego.
Dziękuję.
Karim sobie pojadł, już śniadanie zjedzone. I teraz jest tradycja, że będzie mi po prostu robił kawę. Także tutaj kładziemy ten kubek. Weźmiemy te ściereczki, stąd przesuniemy. I teraz tak, proszę tutaj, Karim. No dawaj rękę do góry, chodź, dawaj rękę, daj rękę do góry. Opa, no, wchodzimy tutaj. <laughs> Wchodzimy i do góry, tak, i włączamy ekspres. Tutaj naciśnij przycisk. Brawo. Strzałeczka. A tak, jeszcze dodam, żeby było więcej kawy tutaj, tak. Eee, strzałeczka. I dał teraz wodę. Dobra, ja wodę zrobię tak, żeby było tutaj więcej wody. Poczekaj, jeszcze nie wciskaj start, jeszcze nie. Teraz wciskaj start. No dobra, poszło. Grzeje się woda. Karim robi kawę, tacie. Słyszysz, jak ekspres działa? Jak się mieli kawa? Tak się mieli kawa? Pachnie kawa, czy nie pachnie? Pachnie? Powąchaj. <laughs> Ale wąchasz kawę. <laughs> Musimy buzię wytrzeć, bo buzia trochę brudna. Zobacz, jak się kawa leje. Jak się leje kawa, Karim. Ty to jesteś piszk. Stój tam, weźmiemy jeszcze mleko. Mamy dzisiaj trochę inne niż ostatnio. Ostatnio było też roślinne, ale dzisiaj jest almond, czyli migdałowe. Dobrze, słuchaj, weźmiemy tak. Uważaj, bo kawa jest trochę ciepła. Nalewaj mleka. Proszę, no, trzymaj tutaj, nalewaj mleka. O tak, nalej tacie. O tak, dobra, wystarczy, nie trzeba dużo.
Jeszcze był?
Karim nie pije, dzieci nie piją kawy. Wyłącz tutaj ekspres, wciśnij ten przycisk, żeby wyłączyć. Tutaj. O tak. Naciskaj. Brawo, dziękuję za pyszną kawę. Teraz Karim ma takie zajęcie, świnka Peppa. Ja tak tradycyjnie go zostawiam, nie żeby długo oglądał, bo to nie o to chodzi, piętnaście minut.
Bo on się uczy załatwiać na ten nocnik, no i żeby po prostu go czymś zająć, no co mam do niego ten. Ja sobie tu chwilę popracuję, te piętnaście minut, zobaczę, czy się załatwił, czy nie. No i później mu to wyłączę i zaprowadzę go do pokoju, żeby się tam bawił. Ja też mam tutaj jeszcze coś do godziny jedenastej, żebym sobie ogarnął w tej pracy. Później mam spotkanie na Teamsie, więc muszę w nim uczestniczyć. Jedno, drugie, a po tych spotkaniach pójdziemy gdzieś na spacer. Odrobiłem się z moją pracą, zrobiłem bardzo dużo i bardzo szybko, żeby mieć czas dla małego piszka. Miałem jeszcze dwa spotkania na Teamsie, więc musiałem je zaliczyć. Trochę czasu to zajęło, jest godzina dwunasta. Idziemy teraz na spacer, ale resztę dnia to już powinienem mieć taką luźniejszą w pracy i po prostu będziemy mogli tutaj bardziej z Karimem się e, bawić, czy coś jeszcze <laughs> robić. No po prostu ja tak mam w tej pracy, no robię co muszę, robię szybciej albo robię wcześniej. Zaczynam, żeby po prostu mieć zrobione to, co muszę. No chodź, jedziemy na oratorium tam koło kościoła, chodź, pobawisz się tam chwilę, tam jest fajny ten placyk zabaw. Oczywiście <laughs> musimy zobaczyć motory, zatrzymać się, popodziwiać, pooglądać, no bo to jest największa pasja Karima. Jesteśmy na tym oratorium w pobliżu kościoła, tam jest ten placyk zabaw, na który idziemy. Widzieliśmy sąsiadkę, która wracała, też tutaj była. To jest ta pani, o której kiedyś wam opowiadałem, że taka zestresowana z tym dzieckiem. Chłopiec, który jest w wieku Karima albo parę miesięcy starszy i praktycznie nic nie mówi. A Karim, to jak powtarzałem i sami widzicie w tych filmach, mówi w dwóch językach, po rumuńsku i po polsku. Chodź, będziesz się tutaj bawił, albo sobie pojeździsz na czymś. Chcesz iść na jakąś huśtawkę, czy będziesz jeździł? Będziesz jeździł? Nie? A co będziesz robił? Bierzesz, bierzesz ten motor? No to bierz motor, a tutaj zaparkujemy tą hulajnogę. Naszą zaparkujemy tutaj, bo to jest nasza, a ty tutaj proszę baw się tym i jeździ, na którym chcesz. Jakiś czas temu mieliście okazję zobaczyć właśnie odcinek, gdzie spędzałem dzień z Karimem. Dzisiaj też nagrywam właściwie dzień po dniu, jak te filmy powstają, ale też chciałem je zaprogramować w jakiejś odpowiedniej kolejności, żeby nie powtarzały się pewne schematy, pewne nasze <laughs> działania w ciągu naszego dnia. I dzisiaj chcę jeszcze tutaj coś dopowiedzieć właśnie do tego, co było w poprzednim filmie, a nie zostało powiedziane. Ale niech mi pozwoli najpierw piszk. No, mówi się cześć. No właśnie. Uważaj, Karim. Jedź tam, jedź. Pa, pa. Ja sobie tutaj chwilę posiedzę, żeby wam e, poopowiadać, dlaczego też tak wygląda Ten dzień ja zostaję z Karimem, nie zawsze tak jest. Czasami tak się zdarza, że ja jestem. Czasami jest tak, że przyjeżdża teściowa i ona zostaje z Karimem, jak ja pracuję, albo no, ona idzie codziennie do pracy. Czasami tak się zdarza, że ona też ma możliwość pracowania w domu, więc wtedy ja mam praktycznie cały dzień na to, żeby pracować w spokoju i nie zajmować się tym, co jest i co pokazuję tutaj na, na tym vlogu. Więc różnie to bywa. Czemu Karim nie poszedł jeszcze do przedszkola? Bo przedszkole tutaj jest od trzeciego roku życia. Czemu nie poszedł zatem do żłobka? Bo do żłobka mógłby się dostać tylko prywatnego. Żłobki są tutaj bardzo drogie, w granicach trzech czterech tysięcy lejów prywatne, bo tak jak mówię, do państwowego by się nie dostał. Więc ym, to jest bardzo dużo pieniędzy. Nie stać nas na taki wydatek, żeby ym, o tyle płacić za, za żłobek, więc trzeba sobie po prostu radzić jakoś inaczej. Przedszkola też nie są tanie, ale można znaleźć jakieś w takiej cenie już bardziej przystępnej niż ten żłobek, albo też po prostu pójść do państwowego. Zobaczymy, bo Anna będzie się starała, żeby go dać do państwowego przedszkola, żeby nie płacić wtedy za nie. Tam będzie tylko za jakieś posiłki i tak dalej, no ale to dopiero jak Karim skończy trzy lata, czyli w przyszłym roku, więc do tego czasu trzeba się jakoś przemęczyć w cudzysłowie, no i pewne rzeczy przeskoczyć i po prostu sobie radzić tak, jak sobie radzimy. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Mama Any też jest pomocna, aczkolwiek ona też ma swoją i pracę w tym kościele, nie zawsze też może przyjechać, bo musi się tym zająć, a jak się nie zajmuje tą pracą w kościele, bo to nie jest na cały etat praca, tylko taka na pół etatu, no to ma też duże dziecko w domu w postaci teścia, któremu trzeba wszystko zrobić, podać, bo to jest człowiek, który nic sam nie zrobi, więc no ciężko też od niej wymagać, żeby, żeby, żeby często też tak przyjechała. <laughs> Cześć, tutaj cześć, jak mi dajesz, ale powinienem ci dać prawą rękę, ja trzymam kamerę, a ty trzymasz motor, tak? Daj tą rękę i daj cześć, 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 brawo, idź tam, baw się. Także to wszystko wygląda tak, jak widzicie na filmie, niczego nie czaruję, niczego nie, e, po prostu, jakby to powiedzieć, nie koloryzuję. Jest jak jest. E, ja się cieszę, że mam czas tak to wszystko pogodzić, że e, po prostu robię wszystko w swoim gdzieś tam tempie. Nawet teraz miałem Rozmowę z szefową, takie spotkanie jeden na jeden przed tym, jak ona już za parę dni praktycznie e, nie będzie. Robiłem taki film, gdzie widzieliście, że było pożegnanie, no bo się już więcej nie zobaczymy z Timeą w biurze, e, ponieważ ona będzie rodziła dziecko niedługo. E, no ale jeszcze parę dni miała być po prostu dostępna tak online, więc miałem z nią taką rozmowę i mówiła bardzo, że docenia to, jak pracuję, jak pracuję dużo, jak dużo rzeczy robię w pracy i w jakim szybkim tempie działam. Więc nie jest to tak, że takie, widzicie tutaj, spędzanie czasu z Karimem może mi jakoś moją pracę jakoś tak bardzo, no co chcesz, no uważaj tutaj, no, e, przeszkadzać.
Dasz mi umył?
Po prostu jest kwestia organizacji.
Dasz mi umył?
Co chciałeś?
Dasz mi umył?
Nie mam, no mam czas, jaki czas? Nie mam tutaj zegarka, tu jest, tu jest bransoletka z wilkami. Powiedz wilk. Powiesz wilk, jak robi wilk?
Au!
No właśnie, no właśnie, au robi.
Au!
Idź tam, Karim, idź tam jeszcze pobaw się, gdzie idziesz? <laughs> Widać ci tylko głowę zza tej huś... znaczy nie huśtawki, tylko ławki, tak? Tutaj idź na ten motor i pojeździ sobie chwilkę. Także tak to jest, reasumując gdzieś ten temat, to po prostu mówię, jak to wygląda. Widzicie, mam czas na to, żeby z nim sobie wyjść. Kiedy pracuję, to pracuję. Kiedy jest czas, żeby on sobie coś tam pooglądał, jakąś bajkę, to sobie poogląda, ale to jest dosłownie, tak jak mówię, kilkanaście minut i żeby go posadzić na nocnik, a później no to on się też potrafi zająć trochę sam, albo przecież ja nie jestem zamknięty w kuchni, tam gdzie pracuję, tylko przychodzi do mnie, albo, albo żeby mu coś tam podać, jakąś zabawkę, bo nie może gdzieś jej wygrzebać czy coś. Zawsze znajdzie sobie jakiś powód, piszk, żeby przyjść, żeby nawet zapytać się, co słychać tata, bo nieraz tak bywa. Także no po prostu jest jak jest. Ja mam i bardzo doceniam tą możliwość pracowania w domu, bo tak jak widzicie, no jakbym nie pracował w domu, miałbym iść do biura, no to co, to by trzeba było go dać normalnie do, do żłobka. Więc co, skąd, skąd wziąć tu, no albo nie wiem co zrobić, no. Siedzisz tutaj razem ze mną, z tatą, tak? Tak? Chodź tu, przytul się do mnie. Przytul się, tak się przytulasz? Dawaj buziaczka jakiegoś. A jak się przytula mój mały piszk, tak się przytula. Dawaj buziaka. Buziak. Mm, jaki słodki, taki słodki buziak. Taki jesteś kochany synuś, tak. Teraz widzę, ludzie się schodzą tutaj na plac zabaw, jakieś dzieci, ale takie starsze od Karima. Więc nie wiem, co to za godzina taka po dwunastej, że nagle wszyscy, a wcześniej tutaj byliśmy tylko sami. No ale my z kolei chwilę jeszcze tu pobędziemy.
No i będziemy musieli wracać, żebym tam dopilnował też tej pracy. No i będziemy też jedli sobie jakiś obiad. Karim, jedziemy, idziemy pomału do domu, chodź. Jesteśmy w domu, Karim przymierza słuchawki, bo lubi. Czasami mu włączam muzykę na tych słuchawkach. Gdzie tam? Co tam ci spadło? Chodź. Nie wciskaj tego, piszku, chodź, idziemy umyć ręce. Proszę bardzo, wstawaj tutaj. No, żebyś nie spadł. Dawaj. Myjemy ręce, odkręcamy wodę. Proszę tutaj dawać rękę mydełkiem. Drugą rękę. Tak. Spłukuj ręce, spłukuj tutaj. Tak gdzieś, o tak.
Zgoduję,
Nie zguduje?
zgoduję Tony.
Nie zguduje. Antoni? Jaki Toni? Co to jest Toni? A Toni, Tina Toni, bo to było w bajce Tina Toni. Zguduje to znaczy tak trzęsie. Zguduje, zguduje, zguduje. Chodź, wycieramy. Tu mamy ręcznik. Wytrzemy ręce. Tobie, tacie. Idziemy, przebierzemy się, tak? Na domowo. I będziemy robić jakieś jedzenie, zagrzejemy, tak? Dobrze, Karimku, wszystko dobrze już. Tutaj przygotowałem dla nas jedzenie. To mamy taki sos grzybowy ze szpinakiem, który zrobiłem. Anna ugotowała quinoa, a to żeśmy przygotowali wczoraj tak na szybko, żeby po prostu nie było jakiegoś dużego gotowania. Jest to naprawdę smaczne i treściwe, także jedna porcja dla Karima. Tak, tutaj ci kładę, proszę bardzo. A drugi będzie dla mnie, też mam tak przygotowany w miseczce, także życzę nam smacznego. Pojedliśmy sobie i teraz mały piszk pójdzie się zdrzemnąć, jak tylko będzie <laughs> miał, miał okazję.
Resmi, resmi,
Co chciałeś? Chciałeś kamerę? Powiedz, chcę kamerę.
te kamerę.
No to proszę, i co będziesz filmował? Co będziesz filmował? Filmujesz tatę? No ale tutaj się nie daje palców, tutaj trzymasz? Filmuj tatę. Powiedz, co mam powiedzieć? Powiedzieć coś do kamery? Karim idzie spać. Dobranoc.
Dobranoc.
Brawo, dobranoc. Kładź się, Piszku, kładź się. Kładź się, no. Dobrze, i teraz zamykaj oczka. Śpimy, dobranoc. Co, chciałeś mikrofon? No to za chwilę może. Karim wstał, znaczy właściwie to ja go obudziłem, żeby nie spał za długo, bo dwie godziny mu wystarczy, żeby później w nocy zasnął. Chciałeś kamerę? No to masz, vloguj tutaj, vloguj.
Tati te vindecă că vin să te consult. Stola, stola, ne nam. A to babcia, a to tata, a to mama,
<laughs> Brawo! Brawo!
a to Karim, a to babcia, to Ninia.
Brawo! Mama Anna wróciła z pracy i tak Karim chciał, żebym mu przyniosła soczek, także ma soczek i będzie sobie popijał. Jaki to jest sok? Jaki, z jakiego owoca to jest? To jest jabłkowy?
Jabłkowy.
A, jabłkowy? Nie, jakiś owocowy. Wieloowocowy, tak? Jabłkowy, <laughs> jabłkowy, pij sobie, pij. Grecki, tak? Z Grecji. Pij sobie, pij. Smacznego soczku. Anna została w tej chwili z Karimem w domu. Coś tam jeszcze gotuję. Ja tylko przygotowałem takie kiełbaski, które Anna kupiła. Posmażyłem je, pokroiłem i Anna to doda do takiego groszku, który robi. To jest taka trochę rumuńska potrawa, jaką Anna tutaj wymyśliła, bo ja tak wcześniej nie jadłem takiego groszku z jakimiś tam pomidorami, właśnie z taką kiełbasą. Anna takie coś czasami gotuje i to jest smaczne. Te kiełbaski są z indyka, także są naprawdę dobre, bo już kosztowałem, jak to się usmażyło. Ja w tej chwili idę do fryzjera. Drugie podejście, bo wczoraj byłem, ale była kolejka i nie chciałem czekać, bo trochę mi się spieszyło, miałem czas ograniczony, a dzisiaj mam tego czasu już <laughs> więcej i nie muszę się spieszyć, więc jak będzie trzeba, to po prostu poczekam. Halo, słońce świeci, a pani idzie tam z parasolem? Ja już ostrzyżony, przede mną idzie cały czas taka pani, która niesie parasol w ręku i nie jest to jakiś widok, do którego bym po prostu przywyknął. Jestem ostrzyżony, jak widzicie, od razu lepiej się czuję, na głowie trochę lżej i lubię tam przyjść do tego miejsca tak znienacka, niezapowiedzianie. Dzisiaj akurat nie musiałem czekać, nie było żadnej kolejki, a jak się spieszyłem, to była kolejka wczoraj. Także lepiej się nie spieszyć, bo człowiek wtedy na tym lepiej wychodzi. No i co? Nie umawiam się tak jak mówię tam, bo e, po prostu lubię tak przyjść spontanicznie. No i tak to już jest, słuchajcie. I to jest wszystko, jeśli chodzi o tego dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało, jak spędzałem dzień razem z Karimem. Trochę Wam opowiedziałem o tej sytuacji, jak to wszystko u nas wygląda. Możliwe, że jeszcze rozszerzę ten temat i coś się pojawi, jakiś komentarz z mojej strony w następnych filmach. Wy zadawajcie pytania, jeżeli jakieś macie, to będę odpowiadał na nie w filmach. Tyle definitywnie końcem tego dzisiejszego odcinka. Zachęcam wszystkich do subskrypcji naszego rodzinnego kanału MoraUlvfamily. Oprócz tego zostawiajcie też łapki w górę i udostępniajcie te filmy, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. Będę Wam bardzo wdzięczny. Z Popeștilor Deni pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkim zdrówka i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!